Nawet nie rozmyślimy takie rzeczy. No to jedź to. Eksperci tańczą rewelacyjnie. W naszym programie jeszcze niejednokrotnie postaramy się zaskoczyć siebie i widzów.
Wózki w tańcu to w Polsce widok ciągle jeszcze bardzo codzienny.
Niestety to prawda.
To znaczy, ciężko mi powiedzieć, czy Bartłomiej Skrzyński akurat jakoś tak w sposób szczególny przełamuje stereotypy. Ja myślę, że przede wszystkim tym, że jestem sobą. Na to wpływ mieli bez wątpienia moi rodzice, którzy pokazali mi to, że niezależnie od tego, czy ktoś jeździ na wózku, jest gruby, chudy, czy ma okulary, czy też duży nos, może realizować się w życiu. Cały czas w życiu myślałem sobie o tym, że fajnie jest robić to, co się kocha, fajnie realizować swoje pasje. Bardzo długo myślałem kiedyś, że będę żużlowcem z racji choroby, czyli postępującego zaniku mięśni, to się nie udało. No ale postanowiłem jak zawsze zgłębiać ten sport od środka i tak zostałem dziennikarzem. Przełamywałem się wielokrotnie. A wcześniej, kiedy w 7 klasie musiałem usiąść na wózek inwalidzki, co było moją suwerenną decyzję. Co kuriozalne, wózek uwolnił mnie, mogłem jeszcze bardziej, jeszcze mocniej działać. Śpiewałem z Kaśką Nosowską i zespołem Hej na próbie, z niestety nieodżałowanym świętej pamięci Tadziem Szybkowem. Właśnie w tym teatrze miałem przyjemność być na scenie i mówić chociażby o teatralnym szepcie, ale też i o udziale osób niepełnosprawnych w filmie, w sztuce. Nie wiem, z Mariuszem Czerkaskim grałem w hokeja na tafli lodu w Katowicach. Moje loty na paralotni, mój lot szybowcem, który wprawdzie później, być może na strach lekki, objawił się jakimiś takimi dziwnymi rewolucjami w żołądku, ale nigdy tego nie żałowałem. Zdawałem na studia, zdawałem na wymarzone wtedy specjalność dziennikarstwo na Uniwersytecie Wrocławskim. Pomyślałem sobie, że skoro... Nie chciałem tego nazywać, że zaszedłem tak daleko, ale że wydaje mi się, że udało się coś fajnego, że jakby mało jest wózkersów dookoła, że trochę mało ludzi niepełnosprawnych wychodzi, a że ja miałem szczęście do ludzi, że spotkałem różnych ludzi, którzy na różnym etapie mojego życia pokazywali tę drogę, co można jeszcze zrobić, a przy okazji też kierowałem się jakby swoim sercem, swoim uczuciem, które jak się okazywało, pokazywało te drogowskazy w życiu całkiem niezłe, to pomyślałem sobie, że fajnie jest pokazać też komuś innemu. Że halo, wyjdź z domu, zobacz, że świat jest piękny z zewnątrz, a jeśli nawet nie możesz, jeśli nawet leżysz na łóżku, to możesz chłonąć życie z radością, pełnią życia i dawać sobie świetnie radę, pomimo oczywistych trudności.
Przeskocz Stereotyp. Bartek Skrzynia Skrzyński, pozdrawiam.